Pokażemy Wam dzisiaj stare auto w nowym wydaniu. Durango dla żony, które można było zobaczyć w odcinku kilka miesięcy temu.
Jak myślicie, co moja żona po pierwszym, jak dostała ten samochód, co ona zrobiła?
Fanklub rysowaczy felg.
Włącznie z uszczypnięciem nowej opony. Płakałem. <laughs> Poprawiła się, poprawiła się.
Pozdrawiamy Patrycję. Tak? Jest progres?
Poprawiła się, tak. Tak, jest progres.
Jest. A tymczasem zmiany w Durango dla żony. Czas na zmiany, więc Durango dla żony idzie na sprzedaż. Link znajdziecie do ogłoszenia w opisie tego filmu, ale przejdźcie do niego dopiero po oglądnięciu i zobaczeniu wszystkich detali i szczegółów, bo naprawdę warto. To jest rocznik dwa tysiące osiemnasty, Doktora,
Tak jest. Z małym przebiegiem, co trzeba zaznaczyć.
który wynosi
czterdzieści sześć tysięcy kilometrów. Nie mil, tylko kilometrów.
kilometrów. Samochód jest zagazowany, ubezpieczony.
Tak. <laughs>
Można nim jechać od dziś, od ręki.
Nawet jest po teraz, teraz jest świeżo po wymianie oleju.
No.
Więc tak samo jest po pełnym serwisie olejowo-filtrowym.
Także, także Mirek Handlarz <laughs> mówi.
Nie Mirek handlarz, tylko przyszedł na niego czas olejowy, więc...
Nie, ale, ale nie, ale mówię, że...
Znaczy, mi jest ciężko, bo Bartek się ze mnie na, na, nachichruje, bo ma trochę rację, bo ja się przywiązuję do samochodów, a, a kiedyś miałem taką żyłkę handlarza czy coś.
Czemu?
W tej chwili mi jest się ciężko rozstać z każdym samochodem, bo to jednak jest, jest raz, że sentyment, on został zbudowany tak, jak się chciało i naprawdę auto jest super i żona jest zadowolona, ale tak jak się powiedziało, czas na zmiany.
To jest, to jest sentyment, nie? Nie na zmianę żony, tylko na zmianę auta.
Auta, dokładnie.
Tak.
Żona jest ta sama, dalej ją kocham bardzo, ale auto podejrzewam, że znajdzie, znajdzie szczęśliwego posiadacza. Cena może nie będzie niska, bo tak sobie w głowie ten uważam, że będzie to w miarę wysoka, ale te komponenty, które są tutaj po, powrzucane, instalowane, to jeżeli zaczniemy to sumować, to auto i tak jest tanie, bo to, co tutaj jest, pododawane typu felgi za dwie dyszki, system wydechowy też podejrzewam, że z piętnastaka tutaj by trzeba było za niego dać, ten air ride też chyba z dyszkę, albo gdzieś koło tego i raz, że pakiet S R T, no właśnie, bo musimy pokazywać chyba, nie?
Zainstalowane. Co zostało wrzucone? Pakiet S R T. No bo chodźcie, przejdziemy to w ogóle dookoła, bo trzeba przypomnieć, że auto było uszkodzone przodem, prawe koło, tak?
Prawe koło, ale trzeba zaznaczyć, bez konsekwencji, yy, raz, że pirotechnika, bo szyba do tej pory jest jeszcze dalej oryginalna, więc pirotechnika w ogóle nie wyszczeliła, ale co jest najważniejsze, nie były żadne podłużnice i żadne progi, elementy nośne tak zwane, nie były w ogóle nawet na milimetr pchnięte. To było na zasadzie przy, przykręć, odkręć, przykręć, więc, więc bardzo bezpiecznie i dlatego między innymi żona tym jeździła, bo to nie jest tylko to, że, bo to jednak dzieci, woziło moje dzieci i auto jest sprawdzone.
Kopiuj wklej. Kopiuj wklej.
Auto jest sprawdzone, bo na niejednej trasie było, bardzo dobrze mi się nim jeździ. Ten air ride to jednemu będzie odpowiadał, drugiemu nie będzie odpowiadał, bo to pompowanie tych kompresorków z rana troszeczkę przeszkadza, tak po mojemu, bo mnie to troszkę tak drażniło, ale znowuż jazda, jeżeli kurczę chodzi o jazdę po równym, jest sztywne, no i każdy będzie wiedział, o, o czym mówię.
Drażni.
I jeszcze niski profil opony typu dwadzieścia dwa, bo tu jest dwudziestka dwójka na niskim profilu, więc no felgi były troszkę mocniej narażone na obcieranie na, na, <laughs> o krawężniki, ale żona się w tym mocno poprawiła po ostatnim odcinku, więc jest dobrze.
Szkoda, że nie można wykupić ubezpieczenia na felgi.
<laughs> No nie, <laughs> bo na szyby tak, na felgi, na felgi nie.
Bo na szyby, na szyby można... To jest...
No felga, felga tak jak w tamtym odcinku było mówione, bo jedną musiałem dokupić, zapłaciłem prawie pięć, no teraz na pewno po tej całej sytuacji na pewno będzie zdecydowanie droższa.
Tak. Około pięć tysięcy złotych, nie?
By tam bez stu pięćdziesięciu złotych kosztowała, ale to jest felga kuta, Vossena, więc bardzo dobrej firmy uważam. W tej chwili jest na zimówce, ale tak samo jest, opony są letnie. Ale jak już jesteśmy w felgach, ma zaciski Brembo i Brembo sześciotłoczkowe. Wtedy jeszcze jak był tamten filmik, to ten zacisk był niedomalowany, był czerwony.
Czerwony. Nie, był czerwony właśnie, no.
Tak, tak, był niedomalowany, ale tu już jest wszystko zrobione, więc no, zrobione jak trzeba, więc jest kolorystyka, jest wszystko, wszystko jest ten.
Zachowana jest, wszystko jest spójne. Fajnie, bo wleciał, wleciał cały przód z nowego modelu.
Pneumatyka fajnie działa, tak.
Jest...
No tak, bo to jest w ogóle przerobione na dwudziesty pierwszy rok, bo no,
No bo jakby cenowo wychodziło tak, że lepiej było podobnie tam paręset złotych dopłaty,
bardzo podobnie. Ale chodzi o nawet później to świecenie tych świateł. To jest obłęd, porównanie.
bo tutaj, bo tutaj mamy asymetrię.
Dokładnie, tu są lampy asymetryczne i świecą no rewelacyjnie.
Czekaj.
No u, u, uważam i nie będzie problemu z, z przeglądami, więc to już jest plus.
Tak. Tak, no bo jest, jest odcięcie, jest wszystko fajnie przydymione tutaj yy, kierunkowskie.
Jest, jest, jest. Na, dokładnie tak. Na halogenach i też trzeba dodać, jest radar aktywny, działający, nie że tylko jest fejkowo, ale jest działający, bo jest generalnie on jest na, na fullowym wyposażeniu.
Tak. Na fullu. Nie ma Alcantary.
No nie ma, ale to zależy kto jak sobie zamówił, ale jest na pełnej skórze. No to widzisz, to, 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 no.
Tak, na pełnej skórze jest, jest grzane, grzane, wentylowane.
Dokładnie tak. I grzane nawet fotele z tyłu.
Także
Dlatego mówię, jest na fullu.
ogólny look auta jest mega, nie?
No i tak samo wiesz, bo to zaraz będzie kontrowersja, jeżeli chodzi o pasek. Mnie się ten pasek podobał, ale on jest klejony, więc każdemu, kto będzie tam pisał, że B albo W, ale ten, który sobie kupi, to albo zostawi, albo go sobie odklei, albo sobie zrobi inny.
No ale pasek zawsze mo- albo, albo to ściągnie, nie? Tak, dokładnie.
Mnie się on podobał, ja sobie go zrobiłem po swojemu, a każdy co będzie albo zostawi, albo to usunie. Tyle w temacie. Ale nie jest lakierowany, więc jest łatwy do usunięcia. A, i są świeżo w miarę klejone folie, więc nie będzie problemu z usunięciem tego.
Czego nie powiedzieliśmy, a co jest bardzo ważne, to, w, to jest nawet bardzo ważne,
Ważne, tak, bo, bo, bo co niektórzy ludzie lubią y, tak spod domu zabierać takie auta albo z, z galerii, albo gdzieś indziej, przywłaszczać nie swoje.
tak, przy, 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 przywłaszczać, przywłaszczać sobie.
I tu jest takie zabezpieczenie, które powoduje, że ten ktoś, taki niewłaściciel tego auta, no będzie miał duży problem z odjechaniem.
No, myśmy już to nieraz montowali w naszych samochodach, klienci też te zabezpieczenia od firmy zabezpieczauto kropka p l.
Tak.
My serdecznie polecamy. Jest to bardzo dobry produkt, bo to jest zabezpieczenie, którego złodziej nie jest w stanie e, przejść.
Bardzo dobry problem. Przejść.
To, to jest to, to
I to, to robili testy, dawali w salonach, powiedzieli, że niemożliwe.
na Gameboya, Gameboya, Stremboya nie da rady tego dźwignąć, bo to jest po Bluetoothie.
Nie, nie, nie poleci, nie poleci.
Ja na przykład jeżdżę Redajem z geolokalizacją i w momencie, jeżeli jest jakikolwiek problem, próba dźwignięcia, e, odpalenia czegokolwiek, auto dzwoni na telefon, przychodzą powiadomienia, jest geolokalizacja.
Odpalenia, cokolwiek, wszystko.
Także jest to bardzo, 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 bardzo dobra opcja. Jeżeli zadzwonicie, powołacie się na nas, też na pewno firma potraktuje Was ulgowo.
Ulgowo.
Mamy taką nadzieję, bo od nie od dziś się z nimi znamy. Tak?
Tak.
I serdecznie pozdrawiamy, pa jak się fajnie zrymowało. <laughs> A jesteśmy po, trze- po dwóch de facto dniach e, nagrywek dla was.
I już nawet na samym końcu dzisiejszego dnia, więc drugiego, tak.
E, już przy, przygrzewa, przygrzewa nam w palnik.
A i tak chyba nie jest źle.
Nie jest źle, ale ogólnie nagraliśmy dla was sześć materiałów przez dwa dni.
No to powiem, że chyba jest grubo, nie?
E, także wynagrodźcie nas sub, komentarz, łapa.
Tak. W ogóle tak, układ wydechowy jest obłędny. To jest, ja uważam, że tutaj ten dźwięk na pewno go nagramy.
Jeden z, lepszy, jeden z lepszych yy, wydechów.
Tak, jeżeli chodzi o mnie w ogóle, to jeszcze nie miałem tak ładnego dźwięku silnika, czy w ramie nawet, czy w czymkolwiek.
Tomek to dostał jakby w gratisie, bo to było w aucie.
Tak, tak, bo to nawet to było też tak samo zamontowane, ten A F E.
No i za to, i za to też trzeba zapłacić. W Polsce sprzedają to po trzy tysiące złotych. To jest już w aucie zamontowane, dodana.
A to też już wartość była dodana, więc, więc, więc fajnie. Układ wydechowy.
Wydech, tak.
Nie, w ogóle te rzeczy, które tutaj były, jak to się policzyło, to ten zakup samochodu był jakby w gratisie. Bo to, to wszystkie, czy to zawieszenie, czy to Brembo, bo Brembo swoje kosztuje.
No, dużo, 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 no.
Ale Brembo raz, że jednego zacisku, tak jak w tamtym filmiku nie było, bo koło się tam straciło, więc felgę, zacisk, więc tarcze były nowe kupione i klocki tak samo zostały nowe kupione, więc nie jakieś używki, tylko było wszystko nowe.
No. Mhm. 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 Czyli, czyli de facto można powiedzieć, że nowy właściciel będzie miał auto bez inwestycji. Takich początkowych, nie?
Ale, ale tak będzie, bo, bo nawet nie ma już wymiany oleju, bo teraz jest świeżutko teraz zrobione.
Mm.
Bo od razu teraz, ile, z tydzień temu to było akurat robione.
Serwis na pewno przed, na, na pewno trzeba będzie zrobić, jeżeli ktoś to zakupi, na świeżo zrobimy przegląd gazowy też, żeby, żeby tutaj właściciel...
Mhm, mhm. Ale to już był, on był pół roku temu robiony.
No ja wiem, ale ja mówię, że w momencie, kiedy będzie klient i przyjdzie i będzie kupował, będziemy mogli jeszcze zrobić y, dla klienta przegląd właśnie y, gazowy.
Mhm.
Oczywiście do samochodu dorzucimy naszą bluzę.
A ja jeszcze powiem takie coś, bo to mało się kiedy spotyka, bo to, yy, yy, że będzie jeszcze bak pełny paliwa i podtlenku L P G. Tak?
No kurczę, to już ten.
To jest wartość też dodana. I, a najważniejszą rzeczą, o której cały czas nie powtarzam, największą do, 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 dodaną wartością jest kontener. On był w kontenerze i on pachnie jeszcze w środku kontenera.
Panie, kurwa, tu jest lakierem bla...
Lakiernikiem i blacharzem. To jest w ogóle tak wartość dodana, że o tym w ogóle nawet nie wspominamy.
To już, to, to już Audi, to, to nie ma co gadać. Kurwa.
Dokładnie. To jest taka wartość dodana, że...
Tutaj to już nawet ludzie, nawet ludzie w komentarzach pisali, że prosiliby i życzyliby, żeby zrobić zawieszki zapachowe o zapachu kontenera, nie?
Ale to jest tak, za, to jest tak unikatowy zapach, że nikt tego nie może stworzyć.
No to jest, to po prostu trzeba kupić auto z U S A, żeby, żeby to poczuć, oczywiście auto uszkodzone.
Jest tak zarąbisty zapach, no, no. <laughs> Żeby to poczuć. Tak. Dokładnie tak. Tak. No, bo, bo musi być.
Nie, bo, bo co to za fan pójść do salonu Audi, kupić sobie <laughs> jakiś tam samochód z premium fotelami, kurwa, i, i ominąć ten zapach?
No to...
Bez sens, kurwa.
Totalny, totalny.
Jeszcze w leasingu.
Total, hmm.
Eh, mm.
total.
Tutaj też można na ten auto zrobić leasing, jeżeli ktoś będzie zainteresowany, pomożemy. Bardzo chętnie, bo tak jak Tomek powiedział, przyszedł czas na zmiany.
Tak.
Coś mu się tam rodzi, oby się mu nie rodziło dziewięć miesięcy.
Dokładnie, to nie, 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 to nie o tym rodzeniu mówimy. To nie o powiększeniu rodziny. Rodzinę już mam wystarczająco dużo, bo trójka dzieci, więc to jest jak na ten czas, to jest tak akurat troszkę wyżej.
No, to, to jest dużo. Już dwójka z zupełności wystarczy.
No a mi trójka wystarczy. I się cieszę z chłopaków, nieraz mniej, nieraz więcej.
Ka- oczywiście. Jakich chłopaków? Jak chłopaków i córki.
No, no, no chłopaków i córki. Córka, wiesz, bo generalnie już z gniazda wyfrunęła, nie?
No, bo mówisz jeszcze...
Wyfrunęła, wyfrunęła.
Dobra, chodź, idziemy zobaczyć na dupy.
Yy, że co?
No, idziemy zobaczyć na dupę.
Na dupę, no tak.
No.
No, dupa jest piękna, dupa jest piękna, bo jest, jest przyciemniona, jest przyciemniona.
No. Sikalafon, kurwa, bym powiedział nawet. Czyli tapeta rzucona. Ta, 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 tapeta jest rzucona.
Tak, tapeta jest rzucona, ale ja ją sam ją robił osobiście. Jest przyciemniona w kolorze oryginalnym. Jest to tak przyciemnione, że policjantom to nie przeszkadza, więc wszystko ładnie świeci, wszystko jest zgodne z, jak to można powiedzieć, prawem. Więc tak, full zresztą o, o, o czym, że parktroniki, bo już o aktywnym radarze się mówili, ale parktroniki również też są i z przodu, i z tyłu, więc to jest taki fajny full, full, full.
Z prawem, no. No widać je po prostu. Jest przód, tył.
Jest tak samo, jest tak samo hak.
Kula jest. I tu jest za trzy i pół tony.
Nie, troszkę mniej tutaj jest.
trzy trzysta?
Chyba tak, trzy trzysta jest.
trzy trzysta dwadzieścia pięć chyba jakoś tak wbijają.
No jakoś tak jest. No i oczywiście ten kurde wydech. Ten wydech robi, ja uważam, największą robotę w tym samochodzie.
Ale też nie powiedziałeś, że to jest wymalowane, bo tu mówisz, opowiada, opowiadałeś o tym, o tym, o tym, to jest wymalowane, bo, powiedz, bo mówi, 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 ale dużo ludzi może pomyśleć, że to jest przyciemnione folią P P F, to nie jest P P F-ka, czyli tutaj inwestycja też w, w te takie szczegóły, drobiazgi, niuanse, które występują w tym samochodzie, jak to mówią, robił dla siebie, a nie na handel.
Ale co wymalowane? Aha, to jest wymalowane. No tak, a, to tak. Sam, sam, tak, tak, tak. Sam, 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 sam. Nie, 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 to jest wymalowane. Dlatego, wiesz, tak. No. No nie, bo to było dla żony, więc autem zresztą sam też jeździłem, a wiem, że żona też jeździ z moimi bąblami. Znaczy już nie bąblami, bo to kurde już...
To już takie bąble, że kurczę,
<laughs> Jedny, ty, wczoraj się mierzyłem z czternastolatkiem, on już jest taki jak ja. <laughs> Kurde, normalnie masakra, czternaście lat już jest mojej, mojej, kurde, mojego wzrostu.
no.
To jest masakra.
Dlaczego, dlaczego to tu jest, to wam zdradzimy, bo tutaj, bo tutaj zostało zainstalowane Gwiezdne Niebo, które...
Yy, no. Znaczy nie, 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 nie. To akurat, że to jest to tutaj, to nie.
Co?
To jest butla od reride'u.
A co kom... A, dobra, bo myślałem, że tu są te
Tu jest butla. Nie, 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 bo tu są, te rzeczy nie powinny tutaj być, no ale są, bo chłopcy zostawili. To jest butla, to jest zasobnik powietrza do air-ride'a. Tutaj jest też dodana, dodana rzecz fajna, to dokładnie tak.
w postaci Gwiezdnego Nieba, które teraz nie zobaczycie, a wkleimy wam to w przebitkach.
Znaczy podejrzewam, że jak zrobię cyk tylko, to zobaczą. Zobaczą, a Bartek jeszcze dodatkowo pokaże to ze swojego samochodu. Jak coś, nie? Bo on zaświeci na sto procent i już się świeci i na pewno widać.
No jest, coś, coś tam widać
Podejrzewam, że na pewno widać. Zmiana koloru wszystkiego, więc kurczę, wszędzie pięknie świeci.
z aplikacji, ale wkleimy, wkleimy wam to w przebitkach z, w ciemności, jest naprawdę...
Dokładnie tak, bo to było w ciemności, dużo ładniej to widać. Bartek to fajnie zaprezentował, więc będzie...
A powiem szczerze, że najwięcej telefonów o ten samochód było przez to właśnie Gwiezdne Niebo. Testu bagażnika nie będziemy robić, bo, yy, bo, bo już tyle razy go robiliśmy.
No tutaj... No dokładnie, ale tutaj... To, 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 ale do takiego bagażnika to, to przecież wszyscy wejdą.
Także, ale mamy... Tak, ale trzeba powiedzieć, że jest tutaj sześcioosobowe wnętrze na kapitańskich fotelach, na pełnej skórze z inkrustacjami czerwonymi.
Tak, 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 tak. Pełnej, z czerwonymi niciami, wszystko jest bardzo ładnie.
Dokładnie.
I nieschamione, tu ten przebieg, zaznaczę ten przebieg, bo jest naprawdę fajny, jak na ten rocznik, jest bardzo fajnym przebiegiem. Żonka zrobiła, bo on przyjechał, to miał chyba trzydzieści dwa tysiące, to co pamiętam, albo trzydzieści cztery, a w tej chwili ma, żeby nie było, bo pamięć jest zawodna, bo przedtem powiedziałem chyba czterdzieści sześć, a jest czterdzieści dziewięć, czterysta trzydzieści jeden dokładnie, więc Też jest bardzo małym przebiegiem, bo w tych rocznikach to już w większości to jest sto i ponad sto tysięcy kilometrów.
W większości jest, no.
Więc ma w kilometrach, tak samo jest elektryczna regulacja kierownicy, manetki, co bardzo lubię, bo ten wydech to jest, kurde, tutaj dla mnie obłęd. To jest najfajniejsza dodana rzecz w tym samochodzie. Nagłośnienie mamy też tutaj wtedy w najbogatszej, bo nie było Harman Kardona, chociaż uważam, że najlepiej gra, ale w tym roczniku nie było. A tutaj jest nagłośnienie Beats. Też dobrze gra.
Doktor Dre.
Doktor Dre, Dreryja, tak?
Dre mordę. Dre ryja, dre mordę.
<laughs> Dreryja. Tak jak mówiliśmy, fotele w pełnej skórze, wentylacja, podgrzewania, czerwona skórka, R T.
Marian, tu jest jakby luksusowo.
No bo jest, no bo jest. Dywaniki, WaterTech, tak, proszę, bardzo fajne, jeżeli chodzi o czystość.
Z tym gwiezdnym niebem utrzymanie czystości jest y, znacząco lepsze.
Bardzo dobre to jest, bardzo dobre. Bardzo dobre. I tak jak właśnie wspominałem, pełna kierownica, wszystkie przyciski zajęte, tu też jest na bogato, więc wszystko tutaj jest. Pamięć foteli, wszystko jest. No zresztą, no, jeżeli chodzi o, to jest full opcja.
Full opcja, no.
To próbujemy go zapalić chyba, nie?
No a jak?
I ten dźwięk tego, tego to jest... I on powoduje w ogóle w czasie jazdy, że chcesz jechać cały czas i na niższym biegu, dlatego bardzo lubię go na manetce, na manualnej i zawsze go podciągam na ten niższy bieg i wtedy, kurde, no brzmi on niesamowicie. To jest taki dźwięk, że to jest, ja jestem w nim zakochany. Bo jak kupujący nie będzie chciał, to ja go sobie zdejmę, nie?
No, zawsze ten, zawsze można akcesory, zwykły tłumik założyć, bo ja będę wymieniał w swoim.
No. Oczywiście.
To będziesz, ktoś będzie mógł dostać świeży z dwudziestego drugiego roku tłumik.
To jest coś... No.
Z też przebiegiem trzydziestu tysięcy kilometrów.
Nie no, kurde, jest kozak. Jest kozak. No i małe jest oczywiście spalanie. No. L P G jest bardzo.
Jest bardzo ekonomiczny samochód.
Znaczy, zależy też, wszystko zależy od stylu jazdy.
Od stylu jazdy, ja wiem, wiem.
No, jednemu spali dwanaście, drugiemu spali dwadzieścia dwa. No, no, no i ja jestem tym, tym drugim bardziej. No tak, no nie, no.
Ja tym pierwszym.
Tym pierwszym, ale nie, tak średnio, tak szczerze, to mi siedemnaście. No, siedemnaście wychodziło.
Gazu.
No L P G, no oczywiście.
No.
No, no to...
To siedemnaście, używając kalkulatora, siedemnaście razy siedemnaście razy dwa dziewięćdziesiąt dziewięć.
A, a. No, pamiętacie, co mówił o tych złotówkach, nie? Jak tam pięć złotych tam, to, to mu oczy wychodzą, nie?
pięćdziesiąt jeden złotych na sto kilometrów.
No to patrz. No.
pięćdziesiąt jeden złotych, gdzie teraz przy sześć złotych, czyli normalnie by wyszło, że auto na benzynie powinno palić osiem i pół litra.
I w jakim komforcie? W jakim komforcie, proszę cię. No tak.
Koniec tej prezentacji. Tomek się bawi gazem, a ja przypominam, że auto jest na tą chwilę do sprzedania, a link w komentarzu znajdziecie.
Ach.